Co to tyle dymu? A, to tylko Ford tak kopci. <laughs> Witam serdecznie widzowie w kolejnym odcinku. Tematem dzisiejszego odcinka będzie... W sumie to sam nie wiem. Zobaczymy, co, za, co dzień pokaże. Fu, kurde. Fordy to dziadostwo, dzia, do dupy samochodu. Wam powiem. O. Słuchajcie, jedziemy... Jedziemy jabłka y, zobaczyć. Jedziemy jabłka zobaczyć y, do kolegi, bo będziemy jechać do Jokera. Jokera na soki, jabłka będziemy przerabiać. Y, I to tak to wygląda, widzowie. Pół, trzydzieści skrzyni Dareta, trzydzieści skrzyni Goldena ma być. Także zobaczymy, jak to jabłko wygląda. Ważne, żeby było twarde. No i nie było zgnite, oczywiście, nie było gdzieś tam jakiś skaz. No i jeszcze jest kilka różnych takich kwestii ważnych, żeby to jabłko mogło przejść yy, i yy, pójść na soki, tak? Także yy, tak to wygląda. Jadę sprawdzić jabłka, a potem idziemy do Pawła dalej ciąć. I tyle w sumie. W sumie mówię, że do Jokera jadę, do Konrada jadę, na tłocznie po prostu. Zawieź jabłka, a dalej Konrad przerobi jabłuszka i, i, i wyślę, i wyślę mm, gotowy produkt, czyli soczki Adrianowi. Zimno, dzisiaj minus szesnaście stopni. Powiem wam, że ten manik to słabo grzeje. Jak tak się jedzie dziewięćdziesiąt na godzinę, to zimno w środku jest. Czy minus szesnaście, dajcie spokój. A właśnie! Wczoraj widzowie w interesach byłem u jednego z widzów. Pozdrawiam serdecznie. Patrzę, chyba skrzynia mi za dno nie spada, bo ja tak to wiecie, tak położyłem na tym manie, aby, aby, aby tylko to, aby stało. Nie zabezpieczałem. No, no i byłem u widza. Zajechałem koło dziewiętnastej tak pogadać, no i potem odjeżdżam. Mało miejsca było. No i manikiem dupą zawadziłem w taki kamień. A na tym kamieniu był yy, numer domu. No i się popsuło. Dobra. Nic poważnego, tylko numer domu trzeba dokupić i będzie dalej stało. Tak to jest. Ciemno, zimno, daleko do domu. Człowiek zmarznięty. I bam! <laughs> Zobacz, jak manik idzie. Kurwa, dobra, Kuba, hamuj. Dobra, teraz zahamujemy. Lecimy. <laughs> Kuba, nie z takich opresji wychodziłeś. <laughs> Widzowie, jabłka ogarnięte. Jadę teraz ciąć. Już prawie dojechałem, ale godzina drogi za mną już, także słuchajcie, widzimy się przy ciągniku i jedziemy dalej z koksem. Nie mogę jeść słodyczy, wam powiem. Zatankowałem auto, bo spać mi się strasznie zachciało, ale taki makowiec dobry był. Ajajajajaj. Z mleczkiem jeszcze. Ciężko było nie zjeść. Słuchajcie, kupiłem na stacji taki smar suchy niby do prowadnic. To i powinien być dobry do listwy. Ale tak póki był stary jakiś smar na listwie, no to wydawało mi się, że jest dobrze. Ale teraz zaczęła tak już klekot. Nie wiem, czy to klekocze, czy po prostu, no nie no, ja nie widzę, żeby to smarowało dobrze listwę i, i po prostu nie ma nic lepszego jak jakiś smar mokry, nie? Stoję, czekam, widzowie, na gospodarza. Ale nie wiem, czy się doczekam. Ale jedzie byk. Kurka wodna golden. Ale byś nim szedł. Aj, aj, aj. Idealnie muszę patrzeć tam na piłę i idealnie słońce wali prosto w oczy. Aj, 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 aj. Dobrze, dobrze zabezpieczony. Maska od spawania by się przydała. Wolno jadę, bo... Ale wychodzi pięknie. Kurka wodna. Już mi się to podoba. Ha! Tak robi robotę. Aj, aj, aj. Dwa lata niecięte chyba. Dobra, nara. No i dobra, tak te czubki wyglądają. A jak zrobię, to będą wyglądać tak, tak, tak. A po przejechaniu będzie tak. No dobra, a po obcięciu, widzowie, tak to wszystko wygląda. No jest bajka, nie? Doły mało co ruszone, aby góry. Tak, teraz korekta i wsio. Dobra, jedziemy na następne pole. Widzowie, tutaj tniemy ligola, zaraz wam pokażę jaki efekt. Ale tutaj mamy gruszeczkę, gruszkę. Gruszka lubi dużo materii organicznej. Tego tu jest podkład popieczarkowy wysypany. Tylko nie wiem, czy to były rowy kopane i, i było do środka sypane też. Yy, też był sypany do środka podkład, czy tylko po prostu po wierzchu jest posypany, ziemia zmarznięta. I bardzo nie widzę, ale wam powiem, że za takiej gruszki No to też kwasy humusowe, czy, czy nawet węgiel, tak? Można sypać. Jest taki węgiel, który się rozsypuje i się powoli uwalniają te wszystkie kwasy, kwasy humusowe i tak dalej. Także o gruszk-, żeby gruszkę produkować, to trzeba być, no, trzeba mieć trochę w głowie, nie? A jeszcze tym bardziej ekologiczną, tak jak tutaj. Dobra. Tam mamy tak, to widać. Tam mamy nieobcięty, tu jest obcięty. No jest jakiś efekt, jest. Tu są grube gałęzie, nie? Są grube gałęzie. Po bokach. Jak widać, tu się za blisko nie podjedzie. No. No ale poklikamy te, te, te cienkie gałęzie. Wszystkie noże są. Tak. No i posmarowałem, wlałem, wlałem odpowiedniego smaru i przynajmniej widzę, że to jest posmarowane, a nie, że, że się ślizga, a nie wióry lecą. Suchy smar do tego się nie nadaje. Do... Widzowie, nadeszła ta chwila. Dzisiaj znowu jedziemy w trasę. W trasę będziemy jechać pomarańczową, pomarańczową strzałą z kaniulką. No dzisiaj taką krótką trasę, ale, je, ale w niedzielę dalej. A co i jak? Zaraz się wszystko dowiecie. Jutro będziemy ładować jabłuszka dla, e, dla Konrada na tłocznie i, i będę to zawoził, także e, w niedzielę raczej wyjadę. Na poniedziałek rano mam być na miejscu, także tak to wygląda. E, no i znowu, widzowie, jestem kurde zadowolony, szczęśliwy, że jadę wreszcie. Kuba. Że jadę wreszcie sobie e, ciężarówką, no. Ciekawe, czy w domu, ciekawe, czy w domu tam na placu w miarę stanę, bo e, odśnieżone jest, ale lód jest, jak nie wiem co, i nie wiem, Andzia miała e, nasypać soli trochę, żeby to puściło i zobaczymy, czy da radę stanąć, jak nie, to się na innym placu stanie i tyle. Dojechałem do domu. Kurde, zawsze, zawsze się cieszę, jak mogę jechać sobie y, tą Skanią. No tak mi się tu podoba, że to głowa mała. Ale wiecie, podniecanie podniecaniem, ale na trasie, w drodze zawsze głowa musi być chłodna, nie? Bo tu nie ma żartów, to są tonaże i tyle. Yy, jutro będzie na pewno ciekawy dzień. Jutro będzie co nagrywać, także mm, do następnego filmu, widzowie. Cześć i czołem, siemanko.